Ja, niech się wszyscy posuną.
No i widzimy już całą grupkę dużą młodzików, którzy za chwilę tutaj będą finiszować. Nie wychodzimy na jezdnię. Po skończonym wyścigu młodzików także szybciutko z drogi. I finisz, i finisz grupy. I finisz grupy. Miazgowski, ósma pozycja.
O, Antek.
Dziękujemy młodzicy, dziękujemy. Kolejni jeszcze młodzicy. I właśnie czołówka i trochę spóźnieni zawodnicy z kategorii młodzików zakończyli swój wyścig. Już może jeszcze nie wszyscy, dziękujemy kolego. Natomiast wszyscy juniorzy młodsi, którzy teraz ewentualnie dopiero przyjeżdżali, to już po prostu muszą się wycofać z wyścigu. Tak zresztą mówił pan sędzia główny Mirosław Wojdak na odprawie technicznej. Panowie trenerzy, dyrektorzy sportowi byli, słyszeli, to trzeba uszanować.
Jechał chleb? Andrzej? Widziałeś? Nie. <laughs> Jeszcze? Nie jechał jeszcze ten młody, Szymon. Aha, o, jedzie teraz.
Młodzicy kończą, a juniorzy młodsi jeszcze tu się znajdują, także kończą już wyścig. To jest za duża strata, by jechali dalej. Proszę Państwa, na drugiej rundzie znajdują się juniorzy.